W tym filmie opowiem Ci o tym, czym jest opinia publiczna, jakie wyróżniamy media i z jakimi wartościami powinien wiązać się zawód dziennikarza. Poznasz funkcje reklamy i dowiesz się, czym są kampanie społeczne. Zapraszam. Opinia publiczna to poglądy członków społeczeństwa na ważne zagadnienia. W swoich działaniach muszą ją uwzględniać politycy, więc ma ona duży wpływ na funkcjonowanie większości współczesnych państw. Opinię publiczną można poznać przez przeprowadzenie sondażu, czyli właśnie badania opinii publicznej, które przeprowadzają specjalizujące się w tym instytucje. W Polsce będą to C B O S, czyli Centrum Badania Opinii Społecznej, T N S Polska, Ipsos czy G F K Polonia. Sondaże mogą pełnić różne funkcje. Po pierwsze, dostarczają informacji. Dzięki nim można poznać poglądy społeczeństwa na różne tematy i śledzić, jak się one zmieniają. Po drugie, sondaże oddziaływują na polityków. Rządzący i opozycja dowiadują się, jakie są nastroje społeczne i oczekiwania obywateli. Mogą potem modyfikować swoje działania i przedstawiać postulaty, by potem zyskać większe poparcie w wyborach. Po trzecie, sondaże oddziałują na społeczeństwo. Obywatele poznają opinie innych i na tej podstawie często modyfikują swoje poglądy, by zgadzały się z poglądami większości. Mass media to środki masowego przekazu, czyli telewizja, internet, radio czy prasa. Ich funkcjonowanie jest realizacją wolności słowa, czyli jednego z najważniejszych praw obywatelskich. Media pełnią funkcję informacyjną. Przekazują, co aktualnie dzieje się w kraju i za granicą. Funkcję kontrolną. Media stoją na straży zasad demokracji. Informują o decyzjach podejmowanych przez organy władzy, ale też nagłaśniają nieprawidłowości i przypadki łamania prawa przez rządzących. Funkcja opiniotwórcza. Media wpływają na poglądy społeczeństwa na różne sprawy. Kształtują postawę obywateli. I w końcu funkcja kulturalno-rozrywkowa, czyli przedstawianie dziedzictwa narodowego i dostarczanie rozrywki. Media możemy podzielić ze względu na to, kto jest ich właścicielem. Media komercyjne są zarządzane przez osoby prywatne, są nastawione na zysk, a swoje programy kierują do szerokiego grona odbiorców. Media publiczne należą do państwa. Ich zadaniem jest nadawanie programów przedstawiających kulturę wysoką czy osiągnięcia artystów. Dodatkowo media możemy podzielić ze względu na kierunek przepływu informacji. Media jednokierunkowe przekazują informacje od nadawcy do odbiorcy. Tak jest z telewizją czy gazetami.
Media interaktywne umożliwiają przekazywanie informacji między wszystkimi użytkownikami. Będą to chociażby media społecznościowe czy fora internetowe. Media społecznościowe pełnią coraz większą funkcję w życiu publicznym państw demokratycznych. A to dlatego, że są popularne i łatwo za ich pomocą przekazywać informacje. Dzięki temu obywatele mogą wspólnie działać i razem realizować przysługujące im prawa, na przykład wyrażać opinie czy protestować. Poza tym umożliwiają nawiązywanie kontaktu z politykami i wpływanie na ich działania. I w końcu pozwalają mniejszym ugrupowaniom politycznym, pomijanym w tradycyjnych mediach, docierać do wyborców. Z drugiej jednak strony przez media społecznościowe rozpowszechniają się radykalne poglądy stojące w sprzeczności z prawami człowieka czy zasadami tolerancji. Pozwalają na rozpowszechnianie fałszywych informacji, tak zwanych fake newsów. Przez media społecznościowe tworzą się bańki informacyjne, czyli do odbiorców docierają tylko informacje zgodne z ich poglądami, a to utrudnia ocenę działań polityków. Dziennikarz to osoba pracująca w środkach masowego przekazu, która przygotowuje prezentowane tam materiały. Każdy dziennikarz powinien trzymać się zasad etyki dziennikarskiej, czyli przekazywać prawdziwe, rzetelne i sprawdzone informacje, przedstawiać różne punkty widzenia. Powinien być niezależny, uczciwy i bezstronny. Szanować prywatność innych i ich prawo do ochrony wizerunku. Dziennikarz powinien przestrzegać przepisów prawa i dobrych obyczajów. Dziennikarz powinien wyraźnie rozdzielać fakty od opinii i komentarzy, bo fakt to rzeczywiste wydarzenie, które miało miejsce lub możliwy do stwierdzenia stan rzeczy lub zjawisk. Można zweryfikować ich prawdziwość. A opinia lub komentarz to jedynie czyjeś zdanie na dany temat. A opinie, jak wiesz, mogą być różne, co może wynikać z poglądów lub doświadczeń życiowych. Gdy dziennikarzowi zdarzy się popełnić błąd, powinien jak najszybciej sprostować pomyłkę. Nie może on nikogo obrażać, szantażować, ani osądzać, zanim zapadnie sądowy wyrok. Nie wolno mu też publikować materiałów nawołujących do przemocy, wulgarnych czy drastycznych. Ciekawostka. Zwykle dziennikarze muszą trzymać się linii programowej redakcji, w której są zatrudnieni. Są to zasady przedstawiania i oceniania zjawisk i wydarzeń, a ma to on w założeniu gwarantować jednolity przekaz danego medium, ale z drugiej strony ogranicza wolność wypowiedzi dziennikarzy.
Reklama to przekaz, którego celem jest zachęcenie odbiorcy do zakupu towaru lub skorzystania z usługi. Może to być krótki filmik, plakat lub ogłoszenie. Reklama jest skierowana do konkretnej grupy odbiorców. Reklama może pełnić różne funkcje. Funkcję informacyjną, czyli prezentuje określony towar, jego cechy, cenę czy skład, a także to, w czym jest lepszy od innych takich produktów. Funkcja perswazyjna, czyli mówiąc inaczej nakłaniająca. Zachęca do zakupu i przekonuje, że to słuszna decyzja. I funkcja przypominająca, czyli utrwalająca. Ma przywiązać konsumenta do danego produktu lub do danych miejsc sprzedaży. Reklamy mogą mieć negatywne konsekwencje, a mianowicie mogą nakłaniać do zakupu czegoś, co nie jest danej osobie potrzebne. Autorzy reklam, by osiągnąć swój cel, wykorzystują różne środki. Przekonują, że coś jest lepsze od tego, co oferuje konkurencja. Twierdzą, że to rozwiąże określony problem. W reklamach uczestniczą osoby mające wzbudzać zaufanie lub prezentuje się wyniki badań. Zapewnia się, że to, co jest reklamowane, wiąże się z atrakcyjnym lub zdrowym stylem życia. Przyciąga się uwagę muzyką, obrazami lub zabawnymi tekstami. Na koniec kilka słów o kampaniach społecznych, czyli akcjach informacyjnych, których celem jest zwrócenie uwagi społeczeństwa na jakiś problem i próba jego rozwiązania przez zmianę poglądów i zachowań ludzi. Mogą one dotyczyć problemów różnych grup ludzi, na przykład osób niepełnosprawnych. Mogą dotyczyć zdrowia lub bezpieczeństwa, czyli na przykład zachęcać do badań lub ostrożniejszej jazdy po drogach. Lub mogą dotyczyć ekologii i podejścia ludzi do zwierząt. Kampanie społeczne są często prowadzone za pośrednictwem mediów, a ich autorzy stosują podobne metody do tych wykorzystywanych przy reklamach produktów. Ciekawostka. Spoty wyborcze to reklamy polityczne. Ich autorami są partie polityczne, a celem jest przekonanie do siebie jak największej grupy ludzi, co ma się przełożyć na głosy w wyborach. Spoty wyborcze są szczególnie częste w kampanii wyborczej. Zapamiętaj najważniejsze. Opinia publiczna to poglądy członków społeczeństwa na ważne zagadnienia. Mass media, czyli środki masowego przekazu, to telewizja, internet, radio, prasa.